One more time, we're gonna celebrate. Oh yeah, alright, don't stop the dancing. One more time, we're gonna celebrate. Oh yeah, alright, don't stop the dancing. One more time, we're gonna celebrate. Oh yeah.
Hej ludzie, w kolejnym odcinku z gry Don't Starve. Ostatnim razem nie pamiętam, co się stało, że no już miałem przerwę, ale już wróciłem i postanowiłem, że trochę zmoduję sobie tą grę, ponieważ są te fajne takie mody, że aż mnie kusiło. I zmodowałem sobie kilka modów na peta i coś tam jeszcze, jeszcze nie wiem dokładnie, jak to działa, o co chodzi, ale wiem, że Crockpot jakoś inaczej działa, właśnie chcę zobaczyć, jak on teraz w jakim sensie działa inaczej. Tak, tak. I na przykład, gdzie to jest, tu jest lodówka. I na przykład dodajmy to. O, takie coś wyjdzie, tak? A to nieźle. Predict. Chyba o to chodzi. Nie wiem, co znaczy predict dokładnie. Czy to jakieś przygotowanie jest, czy... No ale dobra. Jest 31 dzień, przydałoby się coś już w końcu zrobić. Znaczy zimą... O, jest. To jest dobre rzeczy, to jest... Bardzo dużo odnawia. Dokładnie. To jest zarypiste. Tylko nie wiem, czy to ja specjalnie nie tworzę. Zobaczymy, jak dam 4 mięsa. Świnia, wąt. A, to ja chyba robię. Ale dobrze, bo takie żarcie jest najlepsze. Chyba wybaczycie mi, ja już takie będę robił, więc... Już ten mod dałem, to już nie będzie. Ale dobra. Gdzie jest 31? Co to można zrobić? Muszę zapasy posprawdzać, bo ja nie jestem pewien. Co i mam? 5 drewno, no jest trochę mało. Króliki jeszcze mam. O właśnie, trzeba zobaczyć, czy króliki spróbowało. Albo nie, bo jeszcze mam to. Brzytwy jeszcze nie używam. To nie. Dobra. Wgrałem sobie też mod na... Gdzie to jest? Tu nie ma. Właśnie, na latarnię. Brass Lantern. 5 tego potrzeba. Właśnie, po złoto by się przydało wyruszyć. A już latem wyruszymy. Żeby znaleźć. I coś na jeszcze wgrałem, czy już nie? Nie patrzyłem dokładnie tych modów. Tam był mod też, że odnawia życie co dzień po 20, ale tego nie wgrałem, bo to już jest trochę lamerskie, to już nie lubię takiego czegoś. A, wgrałem sobie mod teraz. Kurde. Nie wiem czemu, ale coś mi się myszka pieprzy. Że pokazuje mi, gdzie są beefalo. To jest właśnie akurat fajne, ikonki beefalo mi dodaje. To mi się podoba akurat. To sobie wgrałem. I dość fajnie wygląda jak coś na razie. Idę zobaczyć nawet. <clears throat> Mam pingwiny. A właśnie, tego pety wgrałem, że mogę teraz... A tak, pingwin.
Tylko nie wiem, jak peta sobie właśnie. Ja to wiem, że mogę tak dać, ale... No nie gadajcie, że pingwiny mi się tu rozbiły. Naprawdę? Pingwiny mi na środku tego się rozwaliły, no bez jaj. Wąt! Wąt! Mój teren, wąt! Poszło wąt. A dobra, niech se chodzą. Może jaja będą robić. Nie, muszę po to drewno iść, po to węgielek, bo to już... Se rozjaśnię, bo ciemno jak... Powiem co. Może rozjaśnię też fakt. Ta laska jest fajna. Ja nie mam, nie? Nie mam tego. Ice stuff. Potrzebuję... Może bym zrobił, bo to jest nawet fajnie wygląda. W ten w ogóle fajny dodatek wychodzi teraz, jeśli widzieliście ten Raging Giant, czy jak tam się ten Giant, ten gigant cały. Działa o co chodzi, chodzić. No już jest niby ten jeden gigant, właśnie jeszcze dobrze nie przyszedł do mnie. Ten Yeti, ale jestem ciekaw tego dodatku. Na pewno kupię go zobaczyć. Może za darmo będzie, to będzie awesome. Ale jeśli będzie płatne, to zapłacę, nie ma problemu. <clears throat> Szczerze tego nie mam, cholera. Nie ma gdzie się ruszyć, bo to jest zima, to tak czasu zajmuje. Póki ruszę, to już czas się mija i jest noc, się trzeba wracać. Ale mam tu farmę już. Świnie, pingwiny, wszystko naraz. A właśnie, jakbym zaatakował to świnie. A nie, to trzeba im tak dać żarcia. Świniom. One za bardzo marchewek nie lubią. No to posadziłem, nie? Więcej farmy bym musiał zrobić. Albo nie, 3 powinny starczyć. Nie sugeruję. Bo to drzewo trzeba będzie ruszyć, no. Ja sobie zrobię narzędzia. Zrobię narzędzia. Eleganckie. No i gitara, mam narzędzia. Git. Spaliłem ten armor. I teraz dobrze może palić ten armor. Cii. Kurde, psy idą.
Chyba psy, tak. Znaczy zaraz zobaczymy, jeśli będzie coś mówił Wilson, to... Może to pingwiny. Ale to jest fajne, bo teraz jeśli pingwiny będą tu jaja składać i one usną, to sobie będę mógł brać normalnie. To jest dobry tip. Nie no, psy to są. No, bo już nas mówi Wilson. <clears throat> Sobie odpuszczę te psy, ja nie będę się bił z nimi, bo nie ma dobrze, no dobrze, to te świnie zabiję. Ten pies jakąś i... No zaraz dzień będzie, więc... O, i łatwo może uciec. Więc biegnie. O, lol, pingwiny atakują. Ale ja mam obronę. Patrzcie na to, patrzcie na to. Jak te pingwiny kroją ich. Patrzcie, jaka brygada moja. Atakować, moi wojownicy. <laughs> Ale jaja, ty. Dawaj to. Jest, jest. Dobrze. Ale to jest zarypisty pomysł. Ja mam taką obronę tutaj, że jest tragedia po prostu. Widzicie, że oni... O Jezu, zniszczył mur. Co za świnia. Pewnie też mi zniszczyli. Nie, tu mi nie zniszczyli. Aż dziwne. No ale tu mnie zniszczyli. Tak. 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 Jeszcze jeden. No. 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 Ile? Jezu, no wszystkie musiałem. No dobra, już nie mam kamienia. Jest fajnie. Nie no, muszę ten kamień wyruszyć w ogóle poszukiwania, bo to jest tragedia po prostu. To już nie mam kamienia w ogóle. Tutaj ten las posadziłem, ta. Ja posadziłem, czy nie ja?
Nie wiem. Wiem tylko jedno, że muszę wygolić ten las. Jak mi drzewiec stanie, to będzie jazda. Nie, jak drzewiec stanie, to na te wyślę. Na świniaki. Muszę więcej domowych świniek zrobić. Wtedy to będzie już taka obrona, że już nikt tam nie przyjdzie. 32 dzień. Tak sugeruję, żeby przetrwać do 200 chociaż. Chcę niedługo też zejść, uzbroić jak mogę i zejść pod ziemię. Szczerze, nigdy tam nie byłem. Do dawno nie grałem i powchodziło dużo nowych rzeczy. Już mi odbija, bo widzę już cienie. O Jezu, drzewiec. No dobra, chodź drzewiec. A też ten mały drzewiec jeszcze okej. Ła, dobrze. Ale zajebiście te świnie atakują, patrzcie na to. On się powinien fokusować teraz na mnie. Jeszcze ja z tyłu podejdę. O, ale atak! Atakować! Pełna para! No pieprzać! Yeah! Victory! Zwyciężyliśmy. Piękna walka. Kurde, to się nazywa moja armia. Jeśli ktoś mi powie, że to jest bez sensu zbudowane, to chyba go nie wiem. Ale to piękne było. Drzewiec lepiej nie fikaj ze mną, skubańcu. Ale pięknie to było. Szkur, jestem siebie dumny. W ogóle co to wypadło? Pig's food, lol. Żarcie tej świnek. Bo też zmodowany jakiś jest. Już sam nie pamiętam. Living log, a to się przyda, bo to jest cenne. Dobra, więc drzewce mogą sobie teraz odpuścić. Nie wiem, czy mi się opłaca ten. Dobra, niech będzie. Jedna świnka pada, ona się tam później z tego odnowi. To jeszcze tak był ten średni drzewiec, bo są to jeszcze większe drzewce.
A, łopata. Albo nie, bo mi świnki zejdą do tego i będę latał z drzewcem naokoło. No muszę sobie spuszczę. Jakieś jajka tutaj odłożyły? Pewnie świnie by wpieprzyły, to na pewno nie odłożyły. Muszę zrobić sobie już jakąś nową broń, bo ta już jest po prostu zniszczona. Linę potrzebuję. Bo nie mogę jako posłużyć się jako ten. Dobra, trudno. Zróbmy coś do fooda. Jestem ciekaw, czy jak takie coś połączę. Aha, sałatka wychodzi. Aha, to chyba o tym mod chodzi. Znaczy nie czytałem tego moda, tylko dałem sobie to od razu, kilka zobaczyć. Mod działa w taki sposób, że jak pokazuje nam, co wytworzy. A to nawet nice. Muszę iść po wungiel. Muszę podpalić las trochę. Ale to jest fajna rzecz, ten living. Ona się przyda. Ona się przydaje do czego? Ona się przydaje, ten living. Ona do tego chyba gdzieś mi się przyczaja. Nie, tu. Ja hełm chyba będę mógł stworzyć, jak mi się zdaje. <clears throat> Później miny będę tworzył jeszcze, bo też są dobre. Psy chyba napadały od razu na jeden strzał. A, pick a barrel jest właśnie to coś. Wet cup. Ludzie, jak się wet cup? Już to jest to jest zgniłe, tak? Chyba. No i dobre żarcie. Ten. Ale mi psychika siada, ja pierdolę. Muszę kwiaty pozbierać w końcu.
A, ta psychika już niedobrze jest. Tę łetka bym musiał stworzyć jakoś. No tutaj wyrzucę, zobaczymy, jak to się... Że zimą to i tak jest wolno, ale dobra, może na lato jakoś tam zrobi się. Dobra, mam drzewa trochę. Tu jest drzewo, dobra. No może przy sobie będę to nosił, dobra. To też. To tu. To tu. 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 Pulpet. Idę te kwiatki pozbierać. Bo jest syf. Normalnie. Znaczy to wiecie ludzie, ja bym mógł się przespać po prostu. Po prostu bym mógł się przespać. I by mi wróciła ta psychika, ale to trochę słabe jest. Jest tu kwiaty jakieś będą. Tu nic nie widać, to zima jest. Czekajcie, tutaj jest. Psychika rośnie. 12 będę potrzebuję, nie? No to rot. A to się rot stworzy, to ja muszę to żarcie niedobre stworzyć. Ja czaję to już. To żarcie niedobre. No, bo rot to jest ten. To nie, to tam to muszę zjeść. Tylko jak się robiło takie dupy żarcie. Wiem, że jak zjem to mi... A Czesiu, co ty masz w ogóle w tym? Nic nie masz. W sumie, że Czesiu za mało chodzi w ogóle. To jest marchewka. Gdzieś tam polazą. No i zaraz już noc. Ja pierdolę, dlatego nie lubię tej zimy zasranej. Spidery.
Czekajcie, bo tu jest chyba to drzewo, tak? Nie, myślałem. Już mi psychika spada. Nie no, ludzie, jeszcze chyba prześpię po prostu. Ja tutaj kwiatów nie widzę w ogóle. Muszę mieć motyle, muszę motyle później połapać. O, czekajcie, tu jest kwiat. Chodź. Już nie zostawię tej świni tutaj. Będzie latać jak durna. Ale moja baza wygląda w ogóle jak otoczona murem. Nice. Jeszcze później tu pułapki, ale mam plan fajnie zrobić. No! Ty grubaście! Chodź. No i się zamuliła. No i dupę z nią. Gdzie jest moja włócznia? Tu jest. Czemu się to przestawiło? A dobra. To się pali. <coughs> Smażę sobie to ja ten. To żarcie. No ale nie mogę tego dać tu. Monster lasagne. No ja bardzo nie chcę monster lasagne. O, nuggetsy. Fajny ten mod, fajnie, że pokazuje po prostu co ma. Jezu, nie settings, co ja robię. O, jaja są, jaja są, dobrze, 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 dobrze. Złożył jaja. Jest. Się pierogów nie będzie, ale raczej nie będę się pierogi robił. Zresztą. Nie no, muszę to przespać po prostu. Ile na ten dzień trzeba mieć? Znaczy spanie to jest zły pomysł w ogóle, ale... Ten, no dobra. I... Czy ja wiem, czy się podniosło coś, jak tam mówili. Ja tam różnicy nigdy nie widzę. Nie ma jaja.